25 stycznia. W Czechosłowacji wrzenie i napięcie z powodu studentów oblewających się benzyną. Prasa nasza podaje nawet opinię jakiegoś psychiatry, że to wszystko wynik jakiejś neurozy, która minie. Stary Swoboda przemawiał patriarchalnie, wzywając po staremu do spokoju, odpowiedzialności, patriotyzmu. Wątpię, żeby te frazesy kogoś nakarmiły. A gdyby tak powiedział po prostu: chłopcy, Rosja zabrała nam niepodległość i trzyma za mordę, nic nie poradzimy, siedźcie cicho. Ale nie może tak powiedzieć, bo po pierwsze jest komunistą, który sam kiedyś to piwo warzył, a po drugie polityka rzadko polega na mówieniu prawdy. A Rosja nie puści, bo właściwie dlaczego by miała puścić, skoro z opinią Zachodu nie potrzebuje się liczyć, tylko z jego polityką. A polityka ta to status quo, pisane czy niepisane, ustalone z Ameryką. Tak więc tylko siły decydują i w ten sposób Rosja ma swoiste carte blanche od Zachodu, aby robić na swoim terenie, co się jej podoba. Takie są skutki II wojny światowej. Churchill pisze w swych pamiętnikach, że z łatwością można było zawczasu zastopować i zlikwidować Hitlera, że nigdy jeszcze światowa masakra nie była tak łatwa do uniknięcia, tak lekkomyślnie zlekceważona. To samo rozciąga się na Rosję Stalina. Rozumiejąc istotę jej działania, można ją było również zastopować, ale tu dyletantyzm polityczny Roosevelta i Eisenhowera okazał się siłą nie do przezwyciężenia. Tyle, że Amerykanom jeszcze dobrze, a my pijemy piwo. Skoro tak, to bogdaj się i oni go napili. Szczerze im życzę. Na razie mają przedsmak w postaci rozruchów studenckich. Okropnie mnie wścieka, gdy nasi humaniści i chrześcijańscy liberałowie zachwycają się tymi zachodnimi buntami studentów, nie rozumiejąc, że z jednej strony są one dowodem wolności tam panującej, z drugiej, że mogą tej wolności zagrozić, zwłaszcza nawiązując do marksizmu czy maoizmu, które tylko w eksporcie są wolnościowe, u siebie zaś kończą z wolnością raz na zawsze. Właśnie w ostatnim znaku Ewa Morawska, córka Anny i tego rewizjonisty Stefana, zresztą ex-stalinisty, daje wzięty z angielskiej prasy opis zajść na amerykańskich uniwersytetach z wielką aprobatą, a sama idiotka dostała pałami i była aresztowana w marcu zeszłego roku.
Nie rozumieją osły, że nie da się przeprowadzić paraleli między zajściami tu a zajściami tam, że opisując tamto z aprobatą, dostarcza argumentów tym, którzy ją tu walili. Tak samo jak Jerzy Turowicz ani rusz zrozumieć nie może, iż reformować Kościół tam, a reformować go tutaj, to zasadnicza różnica. Niby ludzie inteligentni, a całokształtu sytuacji objąć nie umieją. A może po prostu to ja jestem reakcyjny i mam monomanię na punkcie komunizmu. Może. Ale jak komunistyczne morze zaleje pewny siebie, a coraz bardziej się kurczący zachodni brzeg, to już na dyskusję będzie za późno. Pozostanie mi zaledwie żałościwe, a nie mówiłem? W Rosji sensacja. Pod murami Kremla strzały i to rzekomo do samochodu, w którym jechali kosmonauci. W istocie ów rzekomy psychopata strzelał podobno z zamiarem ubicia Breżniewa. Tak domyślają się zachodni korespondenci w Moskwie. Prasa sowiecka oczywiście ani o tym piśnie. Rzeczywiście dawno już w Rosji nikogo nie zabito, a jest przecież w tej dziedzinie bogata tradycja, od Iwana Groźnego poczynając. Tyle, że w socjalizmie nie sprzedaje się nikomu broni. Przedwczoraj długa rozmowa z Jurkiem, który ma dalej te swoje kontakty. Jak wynika pośrednio, chcą raczej dać mi spokój, abym tylko jakoś tam załagodził z Gomułką. Już mnie takie słuchy doszły, ale oficjalnie nikt mi nic nie mówił. Nie będę się przecież sam wygłupiał. Pojutrze mam rozmawiać z Żółkiewską na temat zjazdu literatów. Może się coś wyjaśni. Chociaż ja ichnych wyjaśnień nie chcę. Chcę tylko, aby mi dali święty spokój. Spotkałem Kijowskiego. Też dostał $1000 tej amerykańskiej nagrody. Przełknąłem zazdrość. Zazdrość, co prawda, odrażająca jest tylko wtedy, kiedy się ją ukrywa. I pogadaliśmy sobie o Gombrowiczu. Mówił ciekawie, zapłodnił mnie nawet, bo potem dobrze mi się pisało. To tak jak z Ravelem. Przed komponowaniem dla rozkręcenia grywał sobie na fortepianie jakąkolwiek muzykę. Ale ze mną jest tragedia. Piszę, a czuję, że nie mam talentu. Mam myśli, a nie mam talentu. Tylko do publicystyki. Tyle, że tej właśnie uprawiać nie mogę. Oto paradoks. Mówiłem to kiedyś Ważykowi. On powiedział, żeby pisać powieści. Ale czy każdy może pisać powieść?